Kwestia wcześniejszej emerytury strażników miejskich została rozstrzygnięta. Ich postulat o przejście na emeryturę w wieku 55 lat trafił pod obrady, a argumenty były bardzo poważne. Strażnicy miejscy podkreślali, że ich praca jest stresująca i pełna zagrożeń. Interwencje na ulicach, zabezpieczanie wydarzeń masowych, codzienne starcia z agresywnymi osobami. Dodawali, że obowiązki są często zbliżone do pracy policji, czy nawet straży pożarnej, która ma prawo do wcześniejszej emerytury. A oni przecież nie są gorsi, prawda? Ale czy rzeczywiście? Czy zakładanie blokad na koła, spacerowanie po ulicy i wystawianie mandatów kurierom wykonującym swoją pracę to praca w szczególnych warunkach? Czy można porównać ją do pracy strażaków, którzy każdego dnia ryzykują życie, ratując innych z płomieni? Według strażników można, jak najbardziej. Jeszcze jak! Decyzja rządu? Strażnicy miejscy nie spełniają kryteriów uprawniających do wcześniejszej emerytury. Kto by się tego spodziewał? A ty co o tym sądzisz? Czy strażnicy miejscy powinni mieć takie same przywileje jak inne służby mundurowe? A może powinni mieć większe? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Twoje zdanie ma znaczenie.